Słuchajcie. Jest w kulturze internetu są dwie grupy osób. Są boomerzy. A może to D V D wywalę, to mnie denerwuje. Słuchajcie, jest... Y, są w internecie dwie grupy osób. Są boomerzy i są te, zoomerzy w teorii. Znaczy to, no to reszta. <laughs> Reszta ludzi, tak? I słuchajcie, wyobraźcie sobie, że ostatnio przed snem przewijałem sobie Facebooka. Po prostu wiecie, no leżę sobie, scrolluję tam Facebook, X, Instagram, tak dalej, co nie? I wyobraźcie sobie, że znalazłem post na Facebooku. I ten post to jest hit. Popatrzcie, jest strona Szarlotka, cukiernia i lodziarnia. Jest strona na Facebooku, gdzie dosłownie cukiernia założyła sobie swój fanpage, pokazują swoje dzieła, na przykład tutaj macie jakiś torcik, jakiś taki ala fil- filmik, co nie? Ładne, fajne, eleganckie, to jest chyba coś, coś na ślub, to wygląda jak welon. No generalnie fajne prace robią, autorzy się chwalą sobą, e, swoimi pracami. Tutaj jest na przykład koleś, który <laughs> dostał chyba tort w kształcie zapiekanki? Tak, tort w kształcie zapiekanki dostał, na życzenie zrobiony, nie? Same fajne, ciekawe rzeczy. I wiecie, co zrobili ostatnio? Tort w kształcie nagrobka. <laughs> Zrobili tort w kształcie nagrobka. Wygląda, szczerze, zajebiście. Dosłownie zajebiście. Tutaj jeszcze jakaś ręka wystaje, macie kwiaty, kwiaty. Tu spoczywa młodość Piotra. jeden dziewięć siedem pięć dwa zero dwa pięć. Rzeźbiona przez życie w granicie. Piotr żyje dalej, ale młodość już nie. To przecież to jest zarąbiste. To jest zarąbiste. Poczekajcie, aż muszę czat pokazać. Aż go wyodrębnię. Dobrze to działa, ej. <laughs> Do, dobrze to działa. Wow. <laughs> Co tu się stało? O matko kochana, dobra, wiecie co, <laughs> dajcie mi chwilę, już to naprawiam. <laughs> Ostatnio, ostatnio po P G X jechałem, że na sobie nie radzi w takich sytuacjach, ale widzę Chromis lepiej. Dobra, odświeżyłem, ma, ma wyzerowaną pamięć, już jest dobrze. Dobra, o. Już, już was fajnie widać nawet, powiedzmy. Jeszcze sobie przesunę.
No super, teraz rewelacyjnie wygląda, nie? No i patrzcie, jest zarąbisty tort. Tutaj widać, jak babka go robiła, jak ona go przygotowała. Nie wiem, czy będzie też pokazane. O, jest zdjęcie solenizantem, tu macie solenizanta po lewej stronie. No koleś jest szczęśliwy, widać, że mu się podoba. Yy, fajnie to zostało wniesione na salę, to chyba koleś tą pięćdziesiątkę obchodzi, tak? Tak, to są pięćdziesiąte urodziny, no koleś ewidentnie zadowolony. No i dostał tort. I teraz, czy to jest wedle was zajebiście fajny pomysł? Czy to jest mega ciekawy, mega kreatywny tort, aniżeli zwykłe, nudne kółeczko? Przecież to jest dowalone. Ewa Pastuszek, zajebiste, dobra. Tak, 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 oryginalne, oryginalne, zajebiste, tak! O, nap- napisał nie. Napi- dobra, Kwezowi się nie podoba. <laughs> No ale całej reszcie się podoba, no cudo nie tort. No jak ja bym to dostał, ja bym też się zeszczał ze śmiechu, no przecież to jest wspaniałe! <sighs> Ale się mylicie. To nie jest wspaniałe. To jest żałosne, nie na miejscu, nieestetyczne i takich rzeczy nie należy robić. Tak jak na początku wam mówiłem, żałosne, wam żałosne, nie na miejscu, nieestetyczne i takich rzeczy nie należy robić. Tak jak na początku wam mówiłem, że internet dzieli się na dwie grupy, boomerów i re... Ten post, jako że to jest Facebook, dotarł do zoomerów. Boomerów, przepraszam. trzysta szesnaście komentarzy, trzysta siedemnaście już teraz. Jak myślicie, co tam będzie? Otóż będzie piekło. Słuchajcie, przede wszystkim przeczytajmy post, nie? Tu spoczywa młodość Piotra, jeden dziewięć siedem pięć dwa zero dwa pięć. Piotr kończy pięćdziesiąt lat, więc symbolicznie żegnamy młodość. Albo zaraz to przeczytam. Świat się kończy. Czym tu się chwalić? Jakby ktoś poprosił o tort w kształcie kupy, grzecznie mówiąc, też byście zrobili? Tylko by kasa była. Zero szacunku i kultury dla własnego biznesu, to raz. A po drugie, czy śmierć jest dla was zabawna? Dramat! Nic już u was nie kupię. To trzeba... To tutaj coś... Tu nie ma piątej klepki, tak coś czuję, co nie? To nie jest dobre podejście. To jest tort. To jest tort. Tylko by kasa była, zero szacunku i kultury dla własnego biznesu. Pow. Tutaj jest wielce obrażony solenizant. Poczekajcie, jeszcze wam pokażę jego twarz. Tak wygląda, proszę was, obrażony solenizant. To jest wściekła twarz wściekłego kolesia. Widać, że mu się nie podoba. Widać, że on jest zawiedziony. Jak on to, jak on widzi ten tort, to myśli sobie: y, dramat, zero kultury i szacunku, was, wasz biznes upadnie. <laughs> To trzeba naprawdę być trzepniętym trochę, nie? Ale słuchajcie, to nie jest cherry picking w tym momencie, to nie jest jednostkowy przykład. Jakby to był jednostkowy przykład, nawet bym wam tego nie pokazywał, bo by nie było sensu.
Tych ludzi jest tona. <laughs> Tych ludzi jest naprawdę tona. Eee, tort ma być niespodzianką i miłym zaskoczeniem dla, soni- dla solenizanta. Obrazować jego pasję, fach i tak dalej, a nie spełniać wymagania z zakresu pseudomoralo, pseudomoralno-obyczajowych. I to się zgadza, i to jest prawda. Jeśli solenizant jest kamieniarzem, a nie spoiluj nam, za wcześnie, za wcześnie, zaspoilowane. Makabryczne, sto czternaście reakcji. Pięknie wykonany, ale dla mnie przesada. Mało śmieszne, raczej nieśmieszne. Oh. Trochę popłynął zamawiający, mało śmieszne jak dla mnie. Najgłupszy pomysł, jaki kiedykolwiek widziałam. Mam poczucie humoru, uważam, że nawet spore, ale to raczej się w nim nie mieści. Pokażę wam teraz jedno zdjęcie, dobra? Słuchajcie, pokażę wam jedno zdjęcie. Rzeczy, która ma podobne I Q do tych komentujących. Jesteście gotowi? Popatrzcie, to jest poziom I Q tych komentujących. Żałosny. Totalnie żałosny. Ja nie wiem, jak można przedstawiać tak niski poziom sobą. To jest to, tak po prostu... To, to jest chore. <laughs> Marson, przestań pisać fair point. <laughs> Zobacz po prostu fair point. Czekaj, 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 czekaj. Mam dla ciebie super pomysł. Dostajesz dziesięć sekund bana. No, idź do konta. <laughs> Jak dla mnie? No nie! <laughs> Tor w kształcie nagrobku budzi y, skrajne emocje, ale wykonanie piękne. Ja bym raczej nie chciała y, nagrobku próbować, nawet takiego. Pozdrawiam wykonawcę i zdrowia jubilata. No w sensie spoko, no to jest jeden z normalnych komentarzy. Okropne, totalna głupota. Pomimo przesłania i tak wygląda to makabrycznie. Bardziej na stypę niż na jubileusz. Pomijając symbolikę, wykonanie perfekcyjne. To proszę bardzo, nie ma problemu. Wykonanie perfekcyjne, nie? Koszmarny. Eee, okropne. Ja bym się wkurzyła. Jestem ciekawa, kto miał taki głupi pomysł. Przecież ty nawet nie masz zdjęcia profilowego. Ty sobie ustawiasz kwiaty na profilowe. Wszystkiego najlepszego. Brawo, brawo. Totalnie masz mandat, żeby się wypowiadać w internecie. <laughs> I teraz słuchajcie, jaki jest, jaki w ogóle jest koncept jeszcze, nie? To samo z siebie jest zabawne. To samo z siebie jest turbo zabawne. Tu spoczywa młodość pana Piotra, co nie? Ale słuchajcie tego. Ten koleś sam z siebie zajmuje się kamieniarstwem. Ten koleś przez całe życie robi nagrobki. On się specjalizuje w robieniu nagrobków. To jest idealne. Idealne.
To jest naprawdę idealne. Teraz przeczytam wam y, komentarz z tego, nie? Z całego serca dziękujemy za wszystkie komentarze, zarówno pełne ciepła, jak i te krytyczne. Wasze zainteresowanie przerosło nasze najśmielsze oczekiwania i jest dla nas ogromnym wyróżnieniem. Z uwagi na bardzo dużą liczbę zamówień, która znacząco przekroczyła nasze możliwości produkcyjne, jesteśmy zmuszeni do czasowego wstrzymania przyjmowania zamówień na wybrane terminy za pośrednictwem strony. E, ale nie, ale oni się zamkną teraz, bo tylko by kasa była, zero szacunku i kultury do własnego biznesu. E, dramat, nic już u was nie kupię. <laughs> Ten post wywalił im zamówienia w kosmos. Wywalił im zamówienia w kosmos. Masa osób u nich usłyszała, masa osób się zachwyciła tym tortem, wywaliła im po prostu biznes to the moon. Ale, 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 pamiętajcie, Agnieszka nic już u nich nie kupi. <laughs> Kurwa, szlag! Agnieszka nic już nie kupi, chodźcie, zamykamy biznes. To jest niesamowite. To jest dosłownie niesamowite. Ech, I teraz tak. To decyzja podjęta z troską o najwyższą jakość naszych wypieków oraz terminową realizację zamówień już przyjętych. No to chodzi o to, że nie przyjmują już kolejnych zleceń, co nie? Dziękujemy za zrozumienie, cierpliwość i nieustające zaufanie. P S. Tort, o którym mowa, został wykonany na specjalne zamówienie dla kamieniarza, który na co dzień zajmuje się produkcją nagrobków, co również zostało wspomniane w oryginalnym poście. I dosłownie, koleś jest kamieniarzem. On zobaczył ten, ten tort, to on się zachwycił. To jest dla niego w ogóle idealne, co nie? Świetny tort, po prostu mistrzowskie wykonanie. Wygląda jedenaście na dziesięć. Może, może bym tej ręki sobie oszczędził akurat, bo to już jest makabryczne trochę. Ale generalnie no, wszyscy są zachwyceni. I potem macie te wszystkie Grażyny w komentarzach. Jakby... Dlaczego? Dlaczego? Kacper, te róże, zobacz, jakie dokładne. No są, są. Znaczy ja bym się nie zdziwił, gdyby to akurat były prawdziwe kwiaty w tym momencie, zamiast, zamiast, zamiast tortu. W sensie to może być ozdoba, co nie? No ale przecież to jest rewelacyjne. Ja się w tym momencie pytam, co trzeba mieć w głowie? Co trzeba mieć w głowie? Jak bardzo trzeba nie mieć dystansu do siebie? Mam poczucie humoru, uważam, że nawet spore, ale to raczej się w nim nie mieści. No to nie masz sporego poczucia humoru. Nie masz sporego poczucia humoru, jesteś zamknięta w sobie, nie jesteś otwarta na nowe rzeczy. To jest... Mam... No nie da się. No nie da się.
Ja tam popieram panią Agnieszkę, nic u nich nie kupię. <laughs> Nawet nie wiem, skąd oni są. Ze Zgierza, nawet nie wiem, gdzie jest Zgierz. <laughs> Ale dosłownie, nie? Dosłownie czasem przerasta mnie podejście ludzi. Albo lepiej, podejście Polek do tematów. Musiałem wam to pokazać. Dosłownie musiałem wam to pokazać. Kasper, zobacz odpowiedź na komentarz tej Agnieszki. W sensie to? Jest tu trzydzieści sześć odpowiedzi? Matko kochana. Czym się chwalić? Talentem. Torty od Szarlotka, Cukiernia i Lodziarnia są nie tylko świetnie wykonane, ale też smakują wyśmienicie. Wiele godzin pracy jest wkładane w ich dzieła, które za każdym razem cieszą oko i podniebienie. Gdyby któraś ze stron Piotrek lub Szarlotka mieli coś przeciw, to zwyczajnie y, taki tort by nie powstał. Gratulacje, gratulacje za bardzo dobry pomysł, a dla Piotrka jeszcze raz sto lat. Pani ma takie odczucia, ja mam zgoła odmienne. E, ale... Aha, to jest jakiś... <laughs> Aha, ktoś już komentarz usunął! A pokaż mi sortowanie wszystkich. To mnie denerwuje w Facebooku strasznie. Strasznie. Ja to polubiłem? Kiedy, przepraszam bardzo. Czekaj, ty, ona się kłóci jeszcze! Ej, to... Ho, ho, ho! Ona się kłóci! Ho, ho, ho! Agnieszka, nie zesraj się, zero szacunku i kultury w twoim komentarzu. Szanuj pracę innych, a sobie współczuj braku dystansu. <laughs> Ja nie zesram się, to raczej ty się zesrałaś i smród ci z umysł zatruł. Brak kultury, żenada. <laughs> Co? <laughs> To nie ja się zesrałam, to ty się zesrałaś. I co? Chcesz się bić dalej? <laughs> Nie, bo ty. <laughs> Boże, jaki to, jaki to jest niski poziom. <laughs> O Boże. A, i tutaj chyba jest osoba, która zlecała ten post. Znaczy ten tort. Wyjaśnię, żegnaliśmy młodość, a witaliśmy złotą pięćdziesiątkę. Koniec pewnego etapu, początek nowego. Proszę, chyba nie potrafię wyjaśnić. Życzę dobrej, spokojnej niedzieli. A, pani Agnieszko, nic nie szkodzi, że nie zrozumiała pani przesłanie. Takie rzeczy się zdarzają. Oj, czuję, że ona się zagotowała teraz. Czuję, że ona się zagotowała. Naprawdę. To jest... O, nawet nie będę komentował. Spoko, nie jestem nietolerancyjna, ale zanim wystawić taki post, powinniście wyjaśnić, o co chodzi. Teraz to zmienia postać rzeczy. No przecież kurwa jest napisane! Jezus Maria, jaka ty jesteś?
To tobie najpierw trzeba wytłumaczyć, żebyś ty zrozumiała? To jest taki rodzaj osób, które się wpierdolą pod autobus, bo nikt im nie wyjaśnił, że to może je zabić. Okej. O, i to jest ten komentarz, gdzie coś było usunięte. Yy, Marcin. Świetnie i smakująco, prawda, nie dyskutuje się o gustach, ale nie kupię w szarlotce, bo nie są smaczne. Świeżość też pozostawia wiele do życzenia. Mam poczucie humoru, ale to jest przegięcie. Co? Co? Śmierć jest dla was zabawna, dramat, nic już u was nie kupię. Po czym piszę... Nie kupię szarlotce, bo nie są smaczne, świeżość też pozostawia wiele do życzenia. Co? Czyli laska wchodzi na Facebooka, bo widzi jakiś post, którego nie rozumie. Po czym pisze, że nic nie kupi. Aha, no ale fajnie. Bo są niedobre. I świeżość jest też zła. I stwierdziła to kurwa po obrazku. <laughs> Ona to, ona to stwierdziła po obrazku. A ja widzę, że wy macie takie samo zdanie. Po obrazku smak oceniła, no dokładnie. <laughs> Woman, no nie zrozumiesz. Zabawne jest to, ja najbardziej lubię, kiedy są komentarze na temat kobiet pisane przez kobiety. <laughs> To jest, to jest w ogóle topowe, nie? Ogólnie rzecz biorąc Facebook, te same Grażyny wychwalają posty zrobione przez A I, udające prawdziwych ludzi. Pamiętam przy balladzie o cyckach na Woodstocku wyły, że degeneracja ludzi. <laughs> To jest ta... Ale wiesz co? Wiesz co jest ironiczne? To jest ta inteligencja, która chce, żeby ci głupi ludzie na wsi nie głosowali. Kurwa, nieironicznie tak jest. To są ci mądrzy ludzie z miasta. To jest, to jest ta kategoria osób dokładnie, nie? Są jeszcze jakieś ciekawe odpowiedzi? Stratę oszacowano na dwa jeden trzy siedem. Dobra, to polubię.
Szefie, chcę tanio kupić tablet.
Tanio? Skorzystaj z pakietu kuponów osiemset złotych.
Naprawdę?
Przestała chyba odpisywać dalej. Nie, widzę, że przestała. Widzę, że tyle osób ją skarciło, że już przestała się odzywać po prostu. Poczekajcie, zerknijmy jeszcze dalej w odpowiedzi. Ludzie się tak zesrali w tym, w tych komentarzach. Ludzie się tak zesrali w tych komentarzach, jakby swoim na tym nagrobku zobaczyli. Jakbym zobaczył moje, ja bym się tym bardziej śmiał. Wiecie, co by było dla mnie śmieszne? Jak ja bym dostał tort? To, to koniec, nie czekajcie na nic więcej, na żadną puentę, to to tyle. <laughs> Jakbym dostał tort y, z pożegnaniem młodości. Wiecie czemu? Bo jak ja teraz wstaję rano, to jedyne, co mnie czeka, to ból pleców w tym wieku. <laughs> Hmm. A ta Martyna się w ogóle dużo udziela tutaj. Mało śmieszne. To pani po prostu ma kija w dupie. No plus jeden. Gratuluję poczucia humoru, a przede wszystkim inteligencji. Co? Eee... <laughs> Co to kurwa inteligencja? To tak jakby napisała: gratuluję poczucia humoru, a przede wszystkim prawa jazdy. Kurwa, to jest tak not related. Ja nie rozumiem. Ja nie... Gratuluję poczucia humoru i przede wszystkim miesięcznego na tramwaje w Warszawie. Jakby... <laughs> Co? Ja nie rozumiem. Tego się nie da zrozumieć kompletnie, nie? Okej, i tu jest jeszcze tyle hałasu o tort. Wykonanie mistrzowskie torty z penisa nikogo nie dziwią, czemu ten ma dziwić? To w sumie plus jeden, ja, ja tego nie rozumiem. To jest akurat takie obskurne, trochę takie dziwne. No ale jakbym miał zjeść taki tort... W sumie <laughs> streamując na YouTubie codziennie biorę do ryja, więc w sumie to, <laughs> to by nie przeszkadzało. <clears throat> Nikt nikogo nie uśmiercił. Takie czasy... E, przepraszam. Nikt nikogo nie uśmiercił, robiąc mu tort w kształcie nagrobka. Ludzie, takie czasy, że trzeba zhejtować wszystko. Jakie są odpowiedzi? Ludziom to wiecznie nic nie pasuje, zamiast trochę się pośmiać, to po co? Lepiej hejtować. Wszystko co najlepsze dla solenizanta. Wszystkiego co najlepsze dla solenizanta. To jest, to jest normalne. To jest całkowicie normalne. A teraz poczekajcie, zróbmy jeszcze jedną rzecz. Od najnowszych. Masakra. Ja bym takiego nie chciała. Łódź zwana pożądaniem, przewodnik nie tylko po Łodzi. Powinni tutaj zajrzeć, spróbować ich pyszności. Jaki kurwa chamski marketing! <laughs> Jaki chamski marketing! Macie profil firmowy, gdzie robią szarlotkę? Znaczy, może ciasta? Więc potem macie komentarz, a powinniście tutaj zajrzeć, spróbować ich pyszności. Jezus! <laughs> Nie robi się tak! To jest antyreklama! Boże! Kto wymyśla takie bzdury? Chyba ktoś inny sposób nie potrafi zwrócić na siebie uwagi. Totalna głupota. Boże święty. Chyba bym taki chciała. Plus jeden. Ciekawy pomysł, tylko by się nie sprawdzi... Tylko żeby się nie sprawdziło... Aha, dobra, rozumiem. A ja się nabrałem, że to nagrobek. Ja pikole, rzecz jasna gusto, ale wykon szacun, jest moc. No zgadzam się. Nie no. W sensie... Jest, kurczę... Jest różnica pomiędzy komentarzami na Facebooku, a w każdej innej części internetu, co nie? Jest różnica. Ja mam wrażenie, że tak jak średnia wieku komentarzy na przykład na Xie aktualnie to jest piętnaście lat, nie więcej. Bo na Twitterze są same płatki śniegu aktualnie, które wszystko boli. Plus mają dość komunistyczne poglądy w większości, ale to jest temat na inny odcinek w ogóle. To tak jak na Xie ta średnia wieku to jest piętnaście, tak mam wrażenie, że średnia wieku na Facebooku w komentarzach to może być czterdzieści pięć pięćdziesiąt, nie mniej. Naprawdę nie mniej. Chyba że Alicia nie komentuje, to może trzydzieści trzy, ale to jest, wiecie, to jest inna, inna sprawa, nie? Nie rozumiem, nie rozumiem, to jest taka boomeriada, że to jest hit. Że to jest po prostu hit. To co, wznawiamy alerty.
Powstrzymanie tej księgi, a, a teraz po
Trzy minuty temu, czyli piąteczka jest wspaniale.
trzygodzinny zapierdol nie.
Świetny materiał, kurwa, jedenaście na dziesięć, dobrze, no to mamy to z głowy, więc dziękuję.
Dałam torbę Gucci mam na ramiona. Tu nie wierzył we mnie nikt, dwa miesiące na